Dzień dobry i szczęść Boże. Mamy pierwszego marca, piątek. W dniu dzisiejszym Kościół daje nam w Ewangelii historię z Mateusza dwadzieścia jeden, historię o tym, jak gospodarz przygotowuje winnicę, wszystko tam wybudowywuje, robi ogrodzenie, sprowadza wszystkie maszyny, stawia budynki, zaprasza później ludzi i opuszcza to miejsce. Jak gdyby daje ludziom miejsce do pracy, do służby, do życia i odchodzi, wyjeżdża. I wraca powtórnie, szukając czego? Owocu. Tylko pragnie owoców ich pracy, ich życia na tym przygotowanym przez niego terenie. To jest niesamowita przypowieść, która pokazuje, że Bóg stworzył ten piękny świat cały, przyrodę, tę rzeczywistość, która nas otacza i dał nam ten świat w wielkim zaufaniu. I jak czytamy w Księdze Rodzaju, czyńcie sobie ziemię poddaną. Gdyby Bóg stwarza to wszystko i daje nam, ludziom, abyśmy my już sami rozeznawali, co jest dobre, co złe, czego Bóg chce, jaki owoc mamy Mu przynieść. Szczegóły należą do nas. Do Niego należy przygotowanie miejsca dla swoich dzieci, a później odebranie owoców. I chciałbym dzisiaj, właśnie omawiając tę Ewangelię, tę przypowieść o rolnikach pracujących w winnicy, pokazać Tobie właśnie ten Boży zamysł, że Bóg Tobie ufa. On Cię stworzył na tym świecie i dał Ci go we władanie. A jak Ty będziesz żył, jak będziesz żyła, to już zależy od Ciebie. Jakie powołanie podejmiesz, w co się zaangażujesz, jaką pracę wybierzesz, z kim się będziesz spotykał, spotykała, współpracował, współpracowała, to już zależy od Ciebie. Bóg dał Ci tu już wolność. On w te szczegóły nie chce wchodzić. Zobacz, tym pracownikom winnicy nie powiedział, jak mają uprawiać, co do czego służy, jakich maszyn używać, ile podlewać, jak zbierać, ile godzin pracować. Nie. On im dał miejsce, a później tylko czeka na owoce. I tak jest z naszym życiem. Dał Tobie miejsce, gdzieś mieszkasz w danym kraju, w danej rodzinie, podejmujesz pewną pracę.
I teraz Bóg jest zainteresowany tylko owocami. Nie chce chodzi, wchodzić w szczegóły, co masz robić, jak. Po prostu On ci ufa, dał się poznać, możesz Go osobiście, mm, osobiście poznać, możesz mieć z Nim relację, wiedzieć, czego oczekuje i to Mu dawać owoce. Tak więc, moi kochani, to jest bardzo uwalniające, bo my ludzie byśmy chcieli znać jakieś szczegóły i być prowadzeni jak dzieci przez życie. Z kim mam być, gdzie mam pracować, ile pracować, gdzie się wyprowadzić i mogę się zestresować bardzo, myśląc, ojejku, już się pomyliłem w życiu, coś złego zrobiłem, wypadłem z woli Bożej, z tego planu Bożego, jaki ma dla mnie, a się okazuje, że nie, że Bóg Tobie ufa. Twoje życie jest do przeżycia przez Ciebie. I jak będziesz żył, jak będziesz żyła, zależy od Ciebie. Bo Bóg chce tylko dobrego owocu, miłości, chwały, aby Jemu oddawać chwałę, aby dziękować za wszystko, abyś miał, miała tę świadomość, że to jest dane od Boga i każdego dnia jesteś wdzięczna. Mówisz Mu dziękuję, mówisz Mu kocham Cię, mówisz Mu uwielbiam Cię. Służę Tobie, pełnię Twoją wolę, realizując Ewangelię, którą mi dałeś w moim życiu. I staram się na tyle, na ile mnie stać, na tyle, na ile potrafię, od-, przynosić Tobie dobre owoce. Moi kochani, to jest bardzo uwalniające. I miałem taką sytuację wczoraj. Sprzątaliśmy lokal na Piotrkowskiej, w którym będzie wspaniały koncert. Już jutro, w sobotę o dziewiętnastej. Koncert Jednego Ciała. O miłości, o relacji międzyludzkiej, ale też i z Bogiem. No i kiedy tam sprzątaliśmy, moi kochani, było nas dużo. Fantastyczne osoby. Ale widać było takie pragnienie wśród wielu, żeby pokazać, co jest do zrobienia. Okej, jaki następny krok? Jak tutaj krzesełko ustawione, to można teraz y, zadbać o to. Tutaj posprzątaliśmy, to teraz klatkę schodową. Każ-, nie każdy. Ktoś tam chciał takich, y, takiego pokierowania. A Bóg właśnie tak nie, nie robi. Bóg bardzo tobie ufa i wprowadza cię w pewną rzeczywistość i daje ci wolną rękę. I to jest właśnie ten piękny dar wolności od Boga. Bóg nie potępia cię za nic. Bóg tobie bardzo ufa. I w każdej sytuacji, w jakiej jesteś, możesz powiedzieć, dobrze, biorę się do roboty. Ja będę kreował mój świat, ponieważ Bóg dał mi tę łaskę, że ja partycypuję w Jego naturze. On jest Stwórcą, On jest Stworzycielem, a ja jestem stworzony na Jego obraz i podobieństwo, więc we mnie też jest ten pierwiastek Z twórczości, twórczości, kreatywności. I Bóg tego bardzo chce, abyśmy w wolności na poważnie brali życie i oddawali tylko Jemu chwałę, przynosili dobre owoce. Ale szczegóły należą do nas. Tak więc, moi kochani, bądźmy pełni pokoju. Bóg nie chce nas prowadzić jak dzieci w przedszkolu za rączkę. Tak więc bierz się do roboty. Obojętnie jakie życie masz, gdzie zabrnąłeś, czy jesteś w jakimś ślepym zaułku, czy na pustym polu. Pomyśl, pomyśl o nim i bierz się do roboty. Dzisiaj oddaj Bogu chwałę, przynieś Mu dobre owoce. Czy jesteś w trudniejszym położeniu, czy w jakimś dosyć prostym, oddaj Bogu chwałę. I każdego dnia to czyń. I moi drodzy, już powiedziałem, że będzie wspaniały koncert jutro, tak, drugiego marca o dziewiętnastej w Łódzkim Klubie Biznesu przy Piotrkowskiej osiemdziesiąt pięć będzie Evening in Love. Koncert duetu małżeńskiego Jedno Ciało, Maciej i Lena Durlakowie. Lenka to moja siostra. I w czasie tego koncertu będą piękne pieśni, piosenki wyśpiewywane, kilka nowych, bo dawno Lenka z Maćkiem nie grali. I w czasie tych piosenek będziemy starali się tę, te teksty, tę rzeczywistość odnosić do swojego życia. To nie będzie tylko takie do posłuchania i, i do, do bicia brawa, brawo, tylko do podjęcia tego pokarmu dla siebie i skorzystania z tych tekstów. O to będziemy się na początku koncertu modlić i na końcu też będzie specjalna modlitwa o miłość, gdzie przez mikrofon przez parę minut będę prosił Boga za tych, którzy przyjdą, tam będą na tej sali, aby Bóg im podpowiedział, jak mają kochać tu i teraz, w tej sytuacji, w jakiej są, w tych relacjach, w jakich są, po tych doświadczeniach, łatwiejszych i trudniejszych, przez które przeszli lub przechodzą. Aby Bóg dał im światło i aby byli kreatywni, i aby brali życie w swoje ręce i starali się każdego dnia przynosić tylko dobry owoc. Nie słuchać już jakichś tam rad, szczególików, nie prosić, nie oczekiwać o to, że Pan cię pokieruje jak dziecko za rączkę. Nie. On ci ufa. Dlatego pomodlimy się tylko o miłość i rozwiniemy skrzydła tam, gdzie kto jest w tej sytuacji życiowej, aby mógł przynosić dobre owoce. Zapraszam Cię serdecznie już dzisiaj też na ten koncert. Jeżeli jesteś z Łodzi, to nie ma problemu, możesz szybko dojechać, ale spoza Łodzi też wiele osób przyjeżdża. Na dziewiętnastą, na Piotrkowską osiemdziesiąt pięć, wstęp wolny. Zmieścisz się.
Przyjdź, skorzystaj, ponieważ Bóg będzie działał przez ten duet Jedno Ciało i przez tę modlitwę. I może Cię tak zainspirować, że wyjdziesz odmieniony, odmieniona, z pewną wolnością i siłą do kontynuowania w sposób bardziej owocny swojego życia. I taki, że sama będziesz szczęśliwa, spełniona, zadowolona, dumna z tego, że bierzesz życie w swoje ręce, że Pan dał ci winnicę i nie daje ci wielu wskazówek, ale tylko mówi: przynieś dobry owoc. Zrób coś pięknego w swoim życiu. Oddaj mi chwałę. Przyprowadź kogoś do mnie. Czy swoje dziecko, czy innego człowieka. Buduj ze mną królestwo. Tego Pan oczekuje. Tak więc serdecznie zapraszam. Jutro szczególnie koncert Jednego Ciała, będą nowe piosenki i będzie zawsze świeża moc Boża, adekwatna do Twojej sytuacji życiowej tu i teraz. Ok, a na dziś pięknego piątku Wam życzę i do jutra. Z Bogiem.